A moi drodzy, wbiłem w portal! Wbiłem w portal kolejny od hakerki. Od razu się ale to było dziwne. Przed chwilą patrzyłem na niebo, a teraz widzę tablicę od hakerki. Jak ona to zrobiła? Co to było? Masz dostęp do najlepszych TNT, masz gamę modę creative. A, faktycznie, nie mam serc. A dlaczego? Jesteś niewidzialny? Co? A to wszystko dlatego, żeby trollować nubka. Musicie się uczyć używania modów. Jakie TNT? A tu na drugiej zakładce. Ile? Ile tu jest tych TNT? Przecież to są te TNT, które ja już testowałem, ale to już mega dawno. Te testowałem, te z zielonym tym. O, haker mi kiedyś je dał. Ja nie mogę, ile tego jest, tylko trollować nubka. Gdzie ja znajdę nubka, ty? Jak ja mam znaleźć nubka? O, tam jest wiocha, ale nie wiem, czy nubek będzie w wiosce. No obstawiam, że tak powinno być, bo jak tu tak patrzę. Dobrze, jestem niewidzialny, mam mieć TNT i je odpalać, okej. Czyli żeby prawdopodobnie wrócić na Wojanowice, muszę go potrolować. A ja lubię takie odcinki, widzowie, to będzie idealny odcinek. O, tam jest jakaś tablica.
Pa, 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 pa.
Widzę, ale nie mam Optifine'a, Nubek coś tam gada, ale widzowie, chcę tylko powiedzieć, że nowa nuta, tryb kreatywny będzie 30 czerwca razem z płytą. Tak, widzowie, wydaję własną płytę, gdzie będzie 15 piosenek, albo 14 jeszcze, nie wiem. Także jeszcze wpadajcie na Palion Style po nowe koszulki i 20 czerwca będzie zwiastun nowej nuty, tryb kreatywny. Dobra, a ja lecę do Nubka, sprawdzić, czy gdzie... O, jest tutaj faktycznie, co to za tablica?
Pa, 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 pa. Musisz przeżyć, no to przeżyję.
Musisz przeżyć. <laughs> On ma tablicę.
No to se robimy domeczek.
O kurde, on ma tablicę musisz przeżyć. <laughs> Ej, dobra, to będzie dobre. Będę losowo brał w sumie te TNT, nie żeby tak ten. O tu.
O, mój domek, ale dobrze mieć swój dirtowy domek pod dirtem, a ja nie mogę, wy debile, gdzie wy jesteście?
Dobra, powoli. Jaki dom sobie wybudował, bra?
O, dobra.
Patrz! Yo!
Co to jest?
<laughs> Domek się zbudował, co jest? Ej, dobra, powalone to jest. Ej, powalone to jest.
Halo, jest tu ktoś? Halo, halo?
Ej, mam nieskończoną niewidzialność, co to za znaczki? Jaki dom!
Halo, halo?
Jaki dom!
Pójdź te skrzynki.
Ej, jaki ładny, on jest cały zrobiony.
Halo, hakerko, ty tutaj gdzieś jesteś?
Jaki dom się stworzył, co jest nie tak? Ej, nie wierzę, dobra, to jest przekozackie. O, a to co to jest? Czekaj, teraz mu to damy tutaj, w tym miejscu niech będzie. Gdzie jest Nubo? Wrócił do domku?
O, co to jest?
O kurde!
A!
<laughs>
A! Co to jest?
O, co się stało?
Gdzie ja jestem?
Ej, ej, co jest? Ej, co jest nad nim?
Dlaczego coś jest nade mną i jest noc?
What?
Czy ja mam dostęp do komend? Czy ja mogę tepać się do nuba? TP nubek. Mogę! To ja tepnę nuba do siebie. O, TP.
Gdzie ja jestem?
Nubek, patrzcie na to.
Gdzie ja jestem? Co to jest za... O nie! Chyba popatrzyłem na kogoś.
<laughs> Popatrzę na Endermana.
O nie, dobra, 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 dobra. Nie, uciekaj, Geronimo!
Tu ma wodę.
Tak!
Nie, co on zrobił? Dobra, bo tutaj już nic nie zrobi. O, Nubek ucieka przed zombiakami. Dobra, ustawię mu dzień, żeby miał lepiej. O, magia.
Co to się stanęło? Czemu tu są jakieś dziwne...
Magic.
Jakieś wybuchy?
Zombie go zaraz zabije.
Kurczaki, no.
Co ja chcę, co ja chcę? To wygląda fajnie, tu będzie jakaś wyspa. O nie, ale dobra, bo to znowu dziurę zrobi. Bomba atomowa, widzowie. Dobra, to fajnie wygląda. Ale nie wiem, co się z tym stanie.
Tata. Co to jest? Czy ktoś tutaj jest? Halo? Czemu tutaj są jakieś...
Wow!
Aaaa! O nie, o nie, uciekaj, Nubek!
<laughs> Co się dzieje? Co się dzieje?
Aaaa!
O kurde.
Uciekaj, Nubek!
Ej, dobra, cały świat już jest rozwalony, tutaj nic nie ma, sam kamień ma. <laughs> Ej, dobra, ja mam pomysł. Bo jak już mam dostęp do wszystkiego, to ja mu mogę dać nawet zbrojkę, nie? Także zrobimy tak, czekaj, niech on sobie biegnie. Nie wiem, czy on... O! O, o! Widzi, widzi, dobra, idealnie mu to rzuciłem.
Skąd to się wzięło?
Niech ma to. I niech ma to. A jeszcze jabłka ma, no i teraz możemy, widzowie, się bawić! Możemy się bawić.
Hakerko, dziękuję ci.
Możemy się... <laughs> Widzowie, jestem lekutko chory, ale co z tego? Wither Storm, Ale to będzie zbyt grube, mi się wydaje. Ja właśnie na razie chcę takie spokojne te TNT, chociaż kurde, wszystkie są przemocne. Ej, on jest niewidzialny, te TNT. On se biegnie, on nawet nie zwrócił uwagi. Co się stało? Wow, meteoryt!
Czemu ja? Halo?
O kurde!
A! Co to się stało?
Gdzie on jest? Ej, meteoryty!
O kurcze.
O kurde, jaka dziura! <laughs> Jak to Nubek zobaczy, to się przerazi normalnie. Ej, dobra, nie spodziewałem się, że <laughs> aż tak przewali. Co to jest? Patrz, patrz Nuba, patrz reakcję Nuba, patrz reakcję.
O, o! Jakie to jest wielkie!
Jaka dziura, co się stało?
Nie, nie. Muszę stąd iść.
Co ja mam dać? O, Hungry! To chyba go będzie przyciągać. Gdzie on jest?
A!
Wow!
A! Nie! Ty chce mnie zjeść chyba! Co to jest?
Co to było? Co się...
Nie, pomocy!
Przyciąga, przyciąga, nie ma nic. Patrz, on lewituje!
No, dzięki, Dircie, pomogłeś mi!
Lewituje! Ej, właśnie, Dirt go zablokował, co jest grane?
A, nie mogę się ruszać!
Uwaga! Kiedy to wybuchnie?
Nie mogę się ruszać, dobra, czekaj, dobra, spróbuję tam. Może...
Nie może... O!
Dobra, zniszczę Dirta, chcę to zobaczyć, co tam. A!
<laughs> Zginął, ale go odepchało, jakie dziwne jest te TNT.
Taki.
O, już znikło, dobra.
Gdzie jestem?
O kurde!
Co się stało się?
Ej, kolejna dziura i dobra, ten świat już jest... Jak to wygląda, jak jakaś apokalipsa. Knockback. Co?
Jestem w górze!
<laughs> Ej, te TNT jest powalone do wody.
Czemu wszystkie...
Gdzie on jest?
Bo... Gdzie jestem?
Gdzie jest Nubek? Ty, ja go nawet nie widzę, gdzie go wywaliło?
Pomocy!
Tu jest.
A!
<laughs> Jak on lata! Jak on lata, gdzie on jest? Leci!
O!
Ja nie mogę! On przez cały czas leciał, ale powalone TNT.
Co to jest?
Dance?
Nie mogę sobie normalnie pograć. Co to jest? Co to?
Oj, błagam, że to, co się stanie?
Czemu to jest? O, o!
Czemu on na to patrzy, nie ucieka? Patrz.
O nie, myślałem, że to nie działa!
No to się nic nie stało. Ej, dobra, te TNT było beznadziejne akurat. Pierwsze beznadziejne TNT, moi drodzy, a cała reszta była, ale...
Au!
Ej, to będzie mocne, ale tu będzie trzeba zmienić lokalizację, ja go będę musiał tepnąć gdzie indziej potem. Jak to przywali, to ja nie wiem, czy serwa nie wywali. Dobra, let's go!
Co to jest?
Widzowie, to jest koniec.
TNT?
To jest koniec, patrz to.
Mam TNT!
To jest koniec.
Wow! Au. Au, ła.
<laughs> Ej, cały świat, widzowie, będzie żółty chyba teraz.
O.
To jest bomba atomowa.
Ała. Ała.
Jak ten świat wygląda? To jeszcze jest lag, widzowie, na serwerze. Cały czas jest lag. Ja muszę stać w miejscu lepiej. Co się tu stanie?
Ała. Aha. Ale to jakieś...
Ej, Nubek gdzieś tam żyje w Ło!
No to się...
Nie, jeszcze się nic nie stało? Jeszcze nic. Chociaż? Chociaż nie. Stało się coś, czy jeszcze nie? Czekaj. Nie, no jest taki lag, ja nie wiem. O!
O!
Zmienił się klimat na toksyczny.
Czemu tylko wszystko? Co to jest?
Toksyczny klimat, toksyczny klimat. Ej, tu jest bomba atomowa, widzę to. Co jest? Okej, na razie się jeszcze nic nie stało. Jezu, ten serwer potrzebuje, widzowie. Ja nie wiem, czy hakerka mnie zabije, że ja to uczyłem, ale dała mi dostęp do tego. Widzowie, <laughs> chyba czekałem z 5 minut i... Gdzie jest Nubek?
Ała, ała, ale mi się kręci w głowie.
Gdzie jest Nubek?
Pomocy.
Czekajcie, ja go muszę... Dobra, ja tepnę do niego, ja go muszę zlokalizować.
O, o,
O nie, bije go trucizna!
ale mi się kręci w głowie.
A bo jak on dotyka tego, to jest kwas, to co go on dotyka?
Ała. Nie ruszaj się, Nubek, nie ruszaj się.
Zniszczył to. Ej, <laughs> jaka dziura!
O. Toksyczne to jest. O.
Jaka dziura, to jest przesada, to jest przesada.
Tak.
Ale mi się kręci w głowie cały czas.
Ej, nawet to dotkło! Nie no, to jest przesada, co tu się stało właśnie. Ja nie wiem, jak ten serwer żyje jeszcze, nie? Bo dobra, to zniszczymy. Bo ja go tutaj tepnę. O nie, dokąd to doszło? Cały świat, patrz, co tu się dzieje? Ja nie mogę. Patrzcie to, tu nawet drzewa poniszczyło.
O, gdzie jest? Ej, co to za świat bez drzew?
Ej, dotąd to doszło? Czy to już jest git? Ej, ja nie wiem, nadal mam toksyczność. Ej, dokąd jest ta, ale Nubek żyje, patrzcie, on normalnie oddycha, to nie wiem, jak to działa. Radiacja tu jest normalnie teraz. Patrzcie to. Dobra, już tej bomby na pewno nie używam, nie? To jest przesada. To jest przesada. O, <laughs> kolorowe TNT, gdzie on jest? To jest, może jakiś mniejszy ten będę używał.
Co to? O nie, kolejne TNT!
<laughs>
Nie! Uciekaj, Nubek!
Ale nie, to wygląda ładnie, jak fire... Okej, dobra. O! O!
O!
Kolorowo!
Kolorowy świat TNT Roble!
Co się tu dzieje? Są tęcze. Co?
Kolorowo! Juhu! Ała.
<laughs> O nie, o nie. Dobra, ja go tutaj tepnę, nie?
Nie!
To jest idealnie, to jest idealnie. O, patrz.
Uff, o nie.
Co jest? No. A bo on, co jest? On, czemu on umiera? Ty, tu zamiast wody jest szkło!
O, jestem. Co to? O, ała, ała, jestem.
Dalej go bije? A nie, już go nie bije.
Radiacja, radiacja, ale tęcza! Jedź jak ładnie, tutaj skarb jest na końcu tęczy!
<laughs> Skarb? Gdzie? Aha, bo te, jest, zapomniałem, są takie zielone ludziki biegały, nie pamiętam, jak one się nazywały.
O, nie ma.
Z takim kociołkiem, z pieniążkami, z monetami.
Wojan i Palion by mi na pewno nie uwierzyli.
<laughs> Jak to wygląda? O, dżunglę zamienimy! Patrzcie, cały świat zamienimy, widzowie, na to. Troszkę to zajmie, ale...
Ta.
Dobra, teraz będzie cały świat taki. I Nubek będzie w raju teraz. Ale tu dużo zmieniło. O! Mamy! Jak to ładnie wygląda.
Wow, czemu to się wszystko zamieniło?
I nawet kolorowe owce. O kurde, ale nas spamiło tych tęczy. I nawet woda jest teraz, już nie jest nawet szkło, tylko jest wełna. Gdzie on jest?
I zielony świat, i tęcza też jest zielona, Palionowi by się spodobało.
O, jest in... <laughs> Ewkowi się podoba, ale trzeba widzowie ten piękny świat zamienić teraz w koszmar. Chociaż tu jest Entity Firework? To może być ciekawe. <laughs> O kurde, leci!
Dobra, robię sobie ten jedzonko.
Wow!
Jedzocie! Akurat jadłem!
<laughs>
Woohoo!
O kurde, robimy to.
O, ale dużo jedzenia.
Patrz to, patrz to! O kurde! O kurde!
O, co to jest? Deszcz świń!
Jezus, co tu się dzieje?
Ukrywać się, chować się kto może.
Co tu się odwala? Ej, dobra, zarobiste to było. Ale teraz mięsa tyle leży. O kurde, ile tu rzeczy leży. O kurde. Jak to wyczyścić, widzowie? Ile to jest Nubek to będzie sprzątał. Nubek, patrzcie, Nubek to wszystko zbiera, patrz, darmowe rzeczy ma. Darmowe przedmioty, nie musi grać na survivalu, tak? To jest idealne pod niego. O, wiertło!
A.
Patrz, patrz, zrobimy tutaj zaczynamy robić apokalipsę tego pięknego świata. Wiertło to chyba zrobi po prostu taką dziurę w dół. Prawdopodobnie, żeby nuba nie zahaczyło, proszę. Ło, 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 ło!
O, co tu się robi? Czemu tu się kopie?
Patrz, on jest idealnie na krańcu, przeżyje?
O,
No i spada.
co tu się kopie?
Jak to wygląda? Czy naprawdę to jest do końca tego jest wełna?
Pomocy! Pomocy!
Ej, do końca tego jest wełna! Ej, Nubek zaraz zginie. Patrz, on jest na skraju życia. O kurde, koniec! Jaka dziura!
Jedno serduszko, ale fart.
Co on?
Dobra, zwijam stąd.
Jedno serce! Ja nie mogę, dobra, ja mu pomogę.
O, ojeju, dziękuję ci.
O, żyje. Dobra, dajemy teraz... Co to jest ten mimik? To jest ciekawe, to jest taka twarz, ale to może być... O, dobra, znikło, już się boję, widzowie, te znikające TNT to jest najgorsze, to się zaraz coś stanie. Nubek, on to zbiera wszystko, patrzcie, jak on to zbiera. Ale ja się boję, że... Patrz, nic się nie stało. Czy po prostu jest lag? Nie, no zbiera rzeczy.
Ta, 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 ta. O, co ja...
Znikło te TNT? Dobra, mega dziwne, widzowie, odpaliliśmy TNT i nic się... Continental Drift? Co tu się stanie? Dobra, muszę to sprawdzić, nie? Nie wiem, bo tego chyba nie testowałem. Czy testowałem? Chyba nie. <laughs> Ej, co tu, jaki ładny świat tu jest w ogóle.
Ta,
O, o, o. Co? Przecież to się... Aha! Się robi dziura taka. Koniec? A nie, bo tu wybucha co chwilę, widzę. A gdzie jest Nubek? Czekajcie, idę do Nuba.
ta, ta, ta.
Tu się robi wielka dziura. O, idzie, idzie, idzie. On dalej zbiera te przedmioty.
A, jak dobrze my tyle wełny.
Dalej je wciąga. Jezus, te dziury, on tutaj chodzi. I on nadal się nie boi, nie? To jest... Ja go muszę przestraszyć. Przecież już się przestraszył. O, minerały.
Czemu tam się robi jakaś dziura?
O, idzie, idzie sprawdzić to. No przecież to ile...
Co to jest?
O kurde, jakie to głębokie.
Czemu to się cały czas kopie?
Jakie to głębokie jest, ej.
O kurczaki!
To idzie do końca?
Dobra, nie dla mnie takie chodki, klocki!
Już się zakończyło, już się... Mineral, to już teraz będzie bomba, patrzcie, same diamenty będą, ale Nubek nie lubi diamentów.
O, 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 o! Nie, uciekaj!
Skąd on ma tyle wełny?
Uciekaj!
Od tych owiec, no. Patrz, patrz, patrz. O.
Nie, tylko nie to!
Przeżył. <laughs> Tylko nie minerały, on tego nienawidzi. Że minerały są...
Down... Ja nie mogę, rozsypał się. No nie! Żyje. O, co się stanie? Nubek! TNT! O kurde.
Co to się dzieje na tym świecie?
Jak się odbija? O kurde, coraz więcej.
O kurde!
Co każde odbicie jest coraz więcej. O kurde!
Nie!
Nie, zginął. Ej, no nie wiedziałem co tu się dzieje. <laughs> Ale powalone. Już? Już TNT, uspokoiliśmy się? Ej, to jest nienormalne. Już? Proszę o zaprzestanie wybuchania TNT. To się nigdy nie skończy. Ja chcę nubka tutaj. Dobra, tepię go. Mam nadzieję, że go nic nie zabije. No zabiję go tu przecież. Jakie to jest, jak to daleko leci. O, jest, nie jest i nubek. O kurde. Niech się to...
Co to jest?
Ale przestraszy się, tak jest, widzowie. Kolejny ten... Zginął?
Nie, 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 nie.
Gdzie on jest? Żyje, ale laguje po prostu, jest taki... Kiedy to się skończy?
<laughs> Jak tego dużo jest. Nie, Hakenko.
Nie, to się jeszcze rozbryzguje, nie wierzę.
Hakenko, ja nie mogę już.
Nie.
Już przestań.
On myśli, że to hakerka. Nie, ja muszę wszystko mu potem powiedzieć. Dobra, jakieś może... O nie, to jest też przemocne TNT. Chociaż nie, to jest... Nie, to jest przemocne TNT. Tego na pewno nie dajemy. Co możemy... Giant. Mili, no nie spodziewałem się, że te TNT będzie wybuchać kolejne 5 minut i patrzcie... Patrzcie tą wodę w ogóle, co tu się... To dalej wybucha! Co to jest za dziura? Jaką to jaskinię wywali... Nie, dobra, to jest chyba najmocniejsze TNT. To jest chyba najmocniejsze... Co to się stało? Co to jest? Już powaliło, gdzie jest Nubek? Tu gdzieś był. Nubek, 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 gdzie ty? On uciekł na normalny świat?
Papusko, papusko, papusko.
W dżungli?
A ty jesteś super, super. Papusko, papusko, papusko.
Tepię do niego, co jest?
Ty zostaniesz moim przyjacielem. Papusko, papusko, trzymaj patyczki.
Nie mogę, dobra, jakieś delikatne TNT mu damy.
Chciałem pierwszą papugę w życiu mieć.
Gdzie on jest?
Hakenko, ty debilu, jak cię spotkam, to cię normalnie zobaczysz, co zrobię, a teraz idę.
Wow!
O nie, coś spada!
<laughs> Ej, Firework będą idealne, widzowie. To... O! To, gdzie on jest? No i do wody wpadł. Jak on szybko... Dobra, muszę... Co on robi tutaj? Dobra. Widzowie, no Nubek już jest przerażony chyba totalnie, nie? Nic nie widzę.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Ja nic nie widzę.
<coughs> Nie chcę, nie chcę tego TNT, Hakenko, pożałujesz!
O, już się, dobra widzowie, już chyba zakończyliśmy ten temat.